Sytuacja jest bardzo trudna, wszystko jest podzielone. Teraz jakieś tam zrobiły się już, prawda, niby grupa już powstała, tam Korwin i tam jeszcze Ruch Narodowy i cała reszta. Podobno się bardzo kłócą, więc nie wiadomo, czy to się nie rozwali po wyborach, ale to zobaczymy. I kolejna kwestia to jest taka, że tak, Kukiz idzie też osobno, więc my jesteśmy po prostu rozczłonkowani, rozwaleni. Słuchajcie, wydaje się, że sytuacja jest bez wyjścia. I ja osobiście już od bardzo dawna tutaj próbowałam jakby lansować ideę, że my powinniśmy przejąć władzę bezpośrednio. Po prostu przygotować się solidnie do tego i przejąć to. Na razie nie ma chętnych, nie ma odważnych i po prostu jakby sama lansuję tą ideę. Ale ponadto w międzyczasie właśnie, już zaraz tutaj chwileczkę, podeprę się, proszę mnie chwileczkę chwycić. Podeprę się, bo przyszła mi taka myśl, to na skutek rozmowy z pewnym zacnym panem, po prostu taka idea mi przyszła, żeby spisać to, co ewentualnie można by zrobić, myślę, ratując sytuację, chociaż nie wiem, czy to się uda. Taki trzypunktowy plan działania. Ja się oferuję jako bezstronny łącznik, mam stronę internetową, tam maila również, adres mailowy również, teresagarland@fidespolska.pl, więc można się tam kontaktować ze mną. I tak pomyślałam, że wszyscy są rozbici i czasami się tak zdarza, że te małe komiteciki, one próbują tam gdzieś się zarejestrować, bo sama też rejestrowałam kilka razy i wiem, że czasami są problemy, żeby choćby zebrać ludzi na listy do kandydatów, a wiadomo, że jak się po prostu je rejestruje, to musi być podwójna ilość kandydatów, bo trochę odrzucą, trochę ludzi odejdzie, bo to są agenci, więc różnie to bywa. Więc takie trzy punkty wymyśliłam. Pierwszy punkt to jest taki, żeby zebranie listy osób z całej Polski zainteresowanych kandydowaniem do Sejmu w wyborach 2019 roku, czyli kto chce kandydować, to niech pisze, a ja będę wpisywała okręg, na przykład jakiś tam, nie wiem, 5 i po prostu ci, którzy się zgłoszą i chcą kandydować. Potem, jak już nadejdzie taki właśnie moment, kiedy będzie już trzeba ludzi tych na listy wpisywać, to wtedy po prostu ja im będę rozsyłała, ci, którzy, no będę rozsyłała po prostu, jeżeli się zgłoszą jakieś komitety, że brakuje im na przykład, no to albo będą zainteresowani jakimiś nowymi ludźmi, to ja im prześlę tych po prostu te nominatywy.
Szkoda czasu, to jest zabawa.
Kolejna rzecz to akcja Wspólny Stół Wyborczy. Proszę Państwa, nie mamy szans na to, żeby pozbierać podpisy. Taka jest prawda, bo teraz są przepisy RODO, ludzie podpisów już nie chcą dawać, poza tym mają już dość podpisów, dość podpisywania się wszędzie i tak z tego nic nie ma, nic nie ma. Więc trzeba wymyślić coś innego. I ja tutaj przyszła mi taka koncepcja, żeby zrobić wspólne stoły, czyli na przykład kilka ugrupowań, które idą do wyborów, żeby się razem przy jakimś stole tam zebrały i taki człowiek będzie chodził od jednej kartki do drugiej i podpisywał się. Ja to przetestowałam tam w Warszawie i to tak nawet to zadziałało. Powiem, że ludzie się podpisywali, przechodzili po prostu od jednego do drugiego, bo poparcie można dać kilku ugrupowaniom. Kolejna sprawa to jest trzecia rzecz, więc tutaj też właśnie oczekuję tych, którzy będą zainteresowani Mogą pisać do mnie i wpisywać się do tej akcji wspólny stół wyborczy. I trzeci punkt to jest idea programu wyborczego. No to oczywiście kwestia jest taka, że zwykle jak się tworzą jakieś takie ugrupowania, grupeczki, ad hoc i tak dalej, nie ma w ogóle programu, w ogóle oni coś tam wymyślą, że chcemy to czy tamto, ale to są życzenia, są niepoparte żadnymi po prostu merytorycznymi wyliczeniami i tak naprawdę to gruszki na wierzbie, nic z tego nie będzie. Więc tutaj trzeba po prostu program wyborczy i też wiem, że są ludzie, są różne grupki po Polsce, którzy już tworzą programy, ale oni nie są skonsolidowani w sensie takim, że są różne gałęzie w gospodarce i dla różnych gałęzi albo różnych po prostu działów mają już opracowane, ale to wszystko trzeba spiąć, musi się to uzgodnić. Więc teraz ja nie wiem, czy będzie zainteresowanie, ale jak będzie, to ja jestem dyspozycyjna do zbierania takich po prostu osób i kontaktowania między sobą, jeżeli są zainteresowani takim uzgodnieniem ze sobą. I już kończę, panie Zbigniewie. Mam tylko jedną kwestię, więc to były kwestie odnośnie tej koncepcji, którą chciałam przedstawić, natomiast jeżeli będziecie Państwo, bo ja nie będę miała możliwości już niestety zostać dłużej, ale tu są takie dwa punkty, które od szanownego Pana otrzymałam i żeby podyskutować jeszcze nad tymi punktami, postulaty organizacji, jest ich tutaj kilkanaście i pod punktem 2 finanse jest napisane punkt D, podpunkt D, spłata długu publicznego w oparciu o gigantyczne złoża rodzimych surowców naturalnych i to mi troszkę się nie zgadza z tą ustawą, którą dzisiaj żeśmy dyskutowali tutaj, bo niby nie chcemy, prawda, żeby nam przejmowali złoża, a tutaj jest taki punkt, że my będziemy spłacać dług, a poza tym tymi złożami surowców rodzimych, kiedy tak naprawdę za kilka lat najprawdopodobniej banksteria światowa się zejdzie i dogadają się i oni umorzą te długi, więc dlaczego my mielibyśmy płacić ponadto, w ogóle my nie jesteśmy im nic dłużni tak naprawdę. I ostatnia rzecz, proszę Państwa, to już nie będę. System, jeszcze punkt trzeci postulatów, to ja w styczniu od Pana szanownego tutaj Wesołowskiego otrzymałam. Gospodarka, punkt trzeci, podpunkt F. System Euro, odrębne opracowanie określający wkład każdego obywatela w budowanie dobra wspólnego i zapewniający gratyfikację pożądanych społecznie postaw i zachowań, pobudzanie do dobrego, sprzężony z dofinansowaniem pracy przez rozproszoną emisję pieniądza oraz zaawansowanym systemem resocjalizacji. W ogóle tego punktu nie rozumiem, to jest dla mnie jakieś takie, nie wiem, no to mi się z NWO kojarzy, no takie są moje skojarzenia. Bardzo dziękuję Państwu.